Jezioro Hillier to bezdopływowe jezioro znajdujące się na australijskiej wyspie Middle, należącej do archipelagu Recherche, złożonego z około stu wysp u południowo-zachodnich wybrzeży Australii, w pobliżu przylądka Arid. Jezioro, o którym mówimy, na przełomie roku dwa tysiące osiemnastego oraz dwa tysiące dziewiętnastego zmieniło swój kolor z naturalnego na różowy. Przyciągnęło to do australijskiego miasta tłumy turystów, którzy zamieszczają w mediach społecznościowych wyjątkowe zdjęcia zbiornika wodnego. A najciekawsze jest to, że zjawisko miało zupełnie naturalne podłoże i nie jest żadną anomalią. Wszystko dzięki naturalnemu zjawisku, które powoduje, że woda w cieplejszych miesiącach zmienia kolor na różowy. A do zjawiska doszło, ponieważ zwiększyło się zasolenie zbiornika w połączeniu z dużą ilością światła oraz brakiem opadów. Pierwszy raz w historii do zjawiska doszło w roku dwa tysiące dwunastym i od tego czasu sytuacja powtarza się praktycznie co roku, w mniejszym lub większym stopniu. A jak twierdzą naukowcy, sytuacja jest w pełni naturalna i nie szkodzi ani roślinom, ani zwierzętom zamieszkującym zbiornik. Jednak najciekawsze jest to, że nie jest to odosobniony przypadek. Podobną sytuację mogliśmy zaobserwować w Turcji oraz Francji. Tureckie jezioro Tuzgolu zmieniło kolor na czerwony. Słone jezioro w środkowej Turcji w Anatolii rokrocznie zmienia odcień wody. Spowodowane jest to zjawiskiem zakwitania specjalnego gatunku glonów, które również są nieszkodliwe. Czerwono jezioro możemy podziwiać też we Francji. Wody jeziora Camargue, podmokłego obszaru w delcie Rodanu, stały się krwisto-czerwone. Naukowcy twierdzą jednak, że to nie znak apokalipsy, tylko rzadkie naturalne zjawisko. W tym przypadku również przyczyną zjawiska stało się zasolenie zbiornika. Podobno pierwszy raz zaobserwowano to zjawisko już przed dwustu laty. Obecnie zbiornik wodny zyskał rozgłos dzięki przypadkowej wizycie jednego z francuskich fotografów.